Dobra, jedziemy z kolejną listą. Taki coś mam. O, gdzie akurat pasować. Tylko będę musiał ją przemalować. Trochę jest dowalona, widzę. Ile to ma? dziewięćdziesiąt cztery. cztery obetniemy. Dobra, zobaczmy. No, idealnie. Teraz trzeba napier... napierdzielać. Chyba sobie najpierw przewiercę lekko. Chociaż nie. Się uda bez. Walnę w próg. Tam mi wejdzie do środka. O. Dobra. To kurwa, żebym wbił. Nie złapało. Wyżej. A, bo tu podłoga idzie do dołu. Wiedziałem. Wiedziałem, że się spierdoli. Trzeba będzie to obciąć. Jeszcze jeden. Dobra. Trzeba go dziabnąć. I dobić bez głowy też będzie trzymał. Kurwa się zagina. Dobra. Co tu kurwa chodzi? Dobra. Zagnijmy dziada. Przemaluję. Nie będzie widać nawet. Dobra, elegancko. Ale to jest początek. Teraz tu boki. Zobaczmy, co tu żem wymodził. O, coś takiego. Ładnie przemaluję. Będzie git. Tam się zaakryluję tą dziurkę. Podoba się? Podoba.
Dobra, tu już będzie potrzebna wkrętarka. Tu wymłodził. No elegancko. No. Trochę będzie tych kurwa poprawek malarskich, ale wszystko się da zrobić. Dobra, najpierw tego przykręcimy. Bijemy. Dobra, to najlepsze. Napierdalaj. Dobra, następny. Kurwa, tam coś będzie? No właśnie. No i chuj, nic nie ma. Muszę to wyjąć. Tylko nie mi teraz, kurwa. Zawsze pod górkę, nie? No dobra. O, wyszło. Zmienić kąt. I listwy chyba. Kurwa, żeby podłogi nie, nie uszkodzić. Dobra, połapało. O, ładnie dociągnęło. Bajowo. Kurwa, wygiło się jebane. No nic, tylko kurwa zaakrylować znowu. No, elegancko. No dobra, druga strona teraz. To samo. Dobra, zobaczmy, co tu wyszło. No dobra. To <clears throat> nie jest jeszcze za długie? Nie. Kurwa, znowu się wygiął pierdolony. Tu chodzi. Dobra, idzie.
Dobra. Kurwa, wylaz jebany. Całe mi, całe mi kurwa ciekło, muszę dobić. Dobij teraz, kurwa. Czym takim czymś? Klocka. Może się uda. Dobra, poszło. Zaś trzeba wiercić. No dobra, ładnie. Kurwa, najlepsze przybijanie. O kurwa, ale czas. Kurwa, lubię to. Dobra, jakoś się udało. Teraz trzeba listwę znowu walnąć. Znów się lekka szpara zrobiła na końcu. O, poszło. Na trzy. Chociaż nie, lepiej wbić więcej. Tych szpar nie będzie. Tu kurwa między rury. Elegancko będzie. No, jednak co fachowiec, to fachowiec. Silikonuję na biało i nawet nie będzie widać. No, elegancko.
Jestem zadowolony.
Kurwa, znowu się wyginasz? Chujcu. Patrz.
Dobra. Już kurwa jakoś się udało to pomęczyć. No. Jest, jest. Tylko ładnie zakrylować i przemalować. Będzie elegancko. Teraz tu kurwa. Tu najpierw może ten mały fragment. O. Piła zeszła, ale to się mówi, przyjdzie kit, będzie git. Do końca może zmierzę. Dobra. No. Elegancko. Dobra. Trzeba bić dziada.